Mówienie, że, że dwa lata temu powinno być, a dziś nie ma.
Dziękuję, panie ministrze. Pan prezes Jan Buczek.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Zrzeszenie nadesłało zresztą opinię tutaj do, do podkomisji.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, pan, panie i panowie posłowie, panie ministrze. I dziękuję bardzo za udzielony mi głos. Szanowni Państwo, ta ustawa, ten projekt ustawy, on oczywiście ma swoją historię, tak jak tu powiedział pan minister Schmidt, już nie, nie warto do tego wracać, ale, ale sporo, sporo się właśnie w tym momencie ma okazję zadziać wydarzeń, niekoniecznie korzystnych dla, dla naszej branży i w związku z tym zaniepokojenie naszego środowiska jest tym bardziej, tym bardziej wielkie. Środowisko transportu drogowego w Polsce jest środowiskiem bardzo dobrze, wydaje mi się, zorganizowanym, bowiem jest około pięćdziesięciu organizacji, większość z nich również jest członkiem naszej organizacji Zrzeszenia Międzynarodowych Przewoźników Drogowych w Polsce i staramy się utrzymywać z administracją państwa, z rządem należyte relacje merytoryczne, niezależnie od okresu, od tego, jak politycznie, gdzie politycznie ta linia podziału się w danym okresie układa. I, i również oczekujemy od każdego kolejnego rządu, jak, jako spadkobiercy wszystkich wydarzeń byłych, żeby realizował wszystkie zadania zgodnie z oczekiwaniem środowiska. To środowisko niemałe i tutaj, szczerze mówiąc, to wydaje mi się, że, że powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy w ogóle naszemu państwu, naszemu rządowi w ogóle do czegokolwiek branża transportowa, szczególnie przewoźnicy międzynarodowi, bo w tym momencie jesteśmy tutaj jako, jako podbranża transport międzynarodowy reprezentowani przede wszystkim, czy jesteśmy w ogóle do czegokolwiek potrzebni? Wydaje mi się, że tak, bowiem jest wiele naprawdę dużych makroekonomicznych wskaźników, które wyraźnie wskazuje na to, że, że zachowujemy, zachowujemy się bardzo poprawnie i przynosimy ogromne korzyści i gospodarcze, i również socjalne na naszym obywatelom. W związku z tym ta poprawność i ta dobra reputacja oczywiście jest dla nas, dla przewoźników, dla branży bardzo ważna. Proszę Państwa, my dzięki właśnie dobrej reputacji zdobyliśmy rynki, dzięki dobrej reputacji odnieśliśmy, odnieśliśmy tak wielki sukces. I, I tutaj chcę powiedzieć, że dobra reputacja obowiązuje wszystkich, również i nas przy tym stole, niezależnie od tego, po której stronie siedzimy, dobra reputacja obowiązuje i tak, tak, tak po prostu uważam. I staram się, żeby z mojej strony, żebyście Państwo też, też odczuwali, że, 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 że bardzo poważnie wszystkich partnerów traktujemy. W związku z tym, ku mojemu zaskoczeniu, kiedy okazało się, że, że procedujemy na tym etapie ustawę, która nie była ze środowiskiem konsultowana, traktuję jako tak trochę zachwianie tej, tej, tej dobrej relacji. I my w związku z tym uważamy, że, że należałoby w tym momencie trochę ten pośpiech przy wdrażaniu tych elementów dotyczących dobrej reputacji powstrzymać po to, żeby, <clears throat> żeby właśnie wnikliwiej i spokojniej przyjrzeć się tym wszystkim aspektom i ewentualnym skutkom, które mo- można wywołać naszą nad-, narodową nadgorliwością. W związku z tym y, uważam, że y, powinniśmy w tym momencie zastanowić się, co możemy zrobić, y, żeby, żebyśmy, żebyśmy my, polscy przewoźnicy, od pierwszego lipca w ogóle, w ogóle mogli utrzymać ten rynek francuski, który dla nas jest bardzo ważny, a obawiamy się, że od pierwszego lipca nikt z nas nie będzie mógł pojechać, bo, bo y, wszelkie poboczne wątki, które się pojawią przy procedowaniu tej, tej ustawy i, i przy tworzeniu elektronicznego rejestru przedsiębiorców transportu drogowego, to może rzeczywiście nas wszystkich wypchnąć na, na tor boczny, a wręcz na aut. My nie wrócimy za pół roku na te swoje rynki, które przez wiele lat z wielkim trudem i mozołem budowaliśmy. Te, te nasze relacje to nie jest jak, jakaś chwilowa, efekt chwilowej jakiejś, jakiejś naszej aktywności, tylko budujemy te relacje handlowe przez, przez wiele lat. Ale konkurentów na tym rynku mamy, mamy sporo. Dlatego też chciałbym zwrócić się do, do przedstawiciela, do przedstawiciela rządu, do panów posłów, żebyście zastanowili się nad możliwością i spróbowali oddzielić te dwie sprawy, puścić jak najszybciej Krajowy Rejestr Przedsiębiorców Transportu Drogowego, Krajowy Rejestr Elektroniczny, i tak przepraszam, że tą nazwę nieprecyzyjnie przytaczam, I żeby to uchwalić możliwie jak najszybciej, błyskawiczną ścieżką legislacyjną, wykorzystując to, co już mamy. Nie musimy według naszych ocen tworzyć jakiegoś ogromnego, tak już od, od razu ogromnego przedsięwzięcia z tym rejestrem. Przecież Biuro Obsługi Transportu, dzisiaj Generalny Inspektor Transportu Drogowego, jest w posiadaniu wszystkich danych, które można skatalogować, zamknąć na, na, na podstawie nawet rozporządzenia ministra w jeden, w jeden, w jedną, w jedne, w jeden, w jeden pakiet i, i przedstawić do, jako rejestr. Już tymi, tymi numerami moglibyśmy się posłużyć, wjeżdżając do Francji drugiego i trzeciego lipca. Czasu naprawdę jest niewiele, ale przy dobrej woli, a wiem, że w naszym kraju jesteśmy w stanie wiele zrobić, jeżeli wszystkie ręce wyłożymy na pokład, żebyśmy, żebyśmy się z tym problemem uporali. Natomiast jeżeli chodzi o y, oczywiście o tą dobrą reputację, której my się nie obawiamy, bo my, tak jak powiedziałem, robimy wszystko, żeby, żeby mieć jak najlepszą rynkową reputację. Opinia o nas jest bardzo dobra. W Z M P D gościliśmy przedstawicieli wielu państw, w tym również z Danii, z Niemiec, z Francji i wszyscy jednoznacznie określali, że oczywiście zdarzają się jakieś przypadki łamania przepisów, jednakże generalnie ocenili polskich przewoźników jako bardzo rzetelnych uczestników tego otwartego i zliberalizowanego rynku. Dlatego wnoszę w imieniu mojej organizacji, Zrzeszenia Międzynarodowych Przewoźników Drogowych, prośbę do Państwa. Słucham? No i tu koledzy oczywiście, Ogólnopolski Związek Transportu Drogowego i inne pewnie organizacje mogą poprzeć to, ten wniosek. Prosimy o to, żeby, żeby uruchomić w tym momencie, być może nie do końca zgodny z procedowaniem nad tą ustawą, ale mechanizm, żeby ten, ten rejestr, choćby on wymagał później jeszcze dopracowania i wszystkich tych aspektów, które z tym są związane również i ten przetarg, ale w przyszłości, ale w przyszłości. Natomiast teraz, żeby ten rejestr zbudować na bazie rejestru, który posiada nasza Generalna Inspekcja Transportu Drogowego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. W kolejności pan prezes Wroński. Kolejne zgłoszenie tutaj.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Posłowie.